Czy tworzenie całego codziennie fit wpływa znacząco na Twoją psychikę? Proszą od razu, żeby im pomóc i najczęściej nie oferują nic w zamian. Co sądzisz o antykoncepcji hormonalnej? Zdarza się to i za każdym razem, kiedy coś takiego się zdarzy, to jestem mega podjarana, jaram się totalnie jak dziecko. Zauważyliście, że na wszystkich wakacjach nasze mamy robią sobie zdjęcia przy kwiatkach? Dla mnie to jest taki wyznacznik dorosłości. Jeśli widzę kwiatek i chcę z nim zrobić zdjęcia, to już oznacza, że przekroczyłam konkretny wiek. Ale nie o tym będzie dzisiejszy film. Dzisiaj odpowiem na Wasze pytania. Zaczynamy. Wreszcie jestem wysoka. AI, sztuczna inteligencja. Czy korzystasz do układania treningów? Mogłabym Wam powiedzieć, że nigdy w życiu nie napisałabym do AI z pytaniem o trening, ale umówmy się, ludzka ciekawość nie zna granic i oczywiście, że pisałam już do Binga i pisałam do czatu GPT, żeby zobaczyć, czy jest w stanie ułożyć plan treningowy i czy jest w stanie ułożyć trening. I wiecie, co się okazało? Na razie robi to kompletnie beznadziejnie. Plany treningowe są ułożone bez ładu i składu. Równie dobrze możecie poprosić pięciolatka, żeby ułożył Wam plan treningowy z jakichś treningów, które sobie wymyślicie i on ułoży dokładnie w ten sam sposób. Jeśli zaś chodzi o układanie treningów, tutaj mam wrażenie, że AI powiela po prostu milion informacji, które ma w wyszukiwarce, przez co tworzy jakiś taki twór, jakiegoś takiego treningowego Frankensteina, który w ogóle nie ma prawa zadziałać. Więc na razie uważam, że korzystanie z AI przez trenerów jest bardzo ryzykowne, ponieważ te plany treningowe i treningi są po prostu beznadziejne. Ale może w przyszłości to się poprawi. Jeśli tak, to zacznę się trochę bać, bo nie chciałabym, żeby AI zabrało mi robotę. Marta, pogadajmy o kończeniu relacji z przyjaciółkami. Jak byście siedzieli w mojej głowie? Tak się składa, że ja całe życie dziwiłam się ludziom, którzy mówią, że jakieś przyjaźnie się skończyły, że one się skończą, że w dorosłym życiu to już nie jest to samo i wydawało mi się, że to jest takie starcze pieprzenie. <laughs> A potem zaczęłam zbliżać się do 30 i okazało się, że wszyscy ci ludzie mieli rację. Bardzo dużo moich przyjaźni, które wydawało mi się, że będą na całe życie, że to są już takie przyjaźnie, których nic nie rozłączy, nagle zaczęły się rozpadać. Jedne troszkę bardziej naturalnie, po prostu przestaliśmy ze sobą spędzać tyle czasu, oddaliliśmy się od siebie i nagle z dnia na dzień orientujesz się, że nie znasz tej drugiej osoby. Z niektórymi troszkę bardziej burzliwie, typu nawet się nie pokłóciliśmy, ale coś tam się stało i teraz te emocje nie są zbyt pozytywne. I wydaje mi się, że tak po prostu w życiu jest. To jest coś, z czym trudno było mi się pogodzić, bo zawsze mi się wydawało, mówię, że będziemy razem zawsze, ale to, co mi bardzo pomaga, to takie myślenie o tym, że my wszyscy jesteśmy pociągami, jesteśmy jak pociągi. I każdy pociąg jedzie po swoich torach. I dopóki w przyjaźni te tory jadą gdzieś obok siebie, to jest bardzo dużo punktów styku. Te tory mogą się łączyć, przeplatać i dzięki temu ta relacja bardzo mocno trwa i jest silna. Ale jeśli w pewnym momencie te tory zaczynają się rozjeżdżać i nie ma już żadnego punktu, gdzie mogą się przepleść, gdzie mogą się spotkać, to ludzie zaczynają się od siebie oddalać. I tak było w przypadku moich przyjaźni. Zazwyczaj było to właśnie oddalanie się ze względu na to, że mamy inne cele w życiu, inne spojrzenie na życie. Dorosłyśmy jako inne osoby, jako dorosłe już kobiety, które nie są tymi samymi osobami, którymi były w wieku nastoletnim. No i po prostu tak jest. To jest bardzo bolesne i ja szczerze uważam, że mało się mówi o kończeniu relacji z przyjaciółkami, z przyjacielami, a dla mnie to jest jak przeżywanie takiego rozstania w związku. Dokładnie to samo. Przeżywa się jakąś taką zaprzeczenie, żałobę, złość, wkurzenie się i dopiero potem przychodzi taka akceptacja, obojętność i pojawia się zawsze gdzieś smutek i tęsknota, no ale już wiesz, że nigdy nie będziecie torami w tym samym miejscu. A jeśli przeżywacie akurat taki okres i przeżywacie akurat utratę jakiejś przyjaźni, to bardzo Wam polecam piosenkę Taylor Swift Now That We Don't Talk, którą można interpretować też w taki sposób, że jest to piosenka o utracie przyjaźni, o tym, że już nie rozmawiamy, już nie dowiem się, co u Ciebie, już nie wiem, czy dalej robisz te rzeczy, ale może to dobrze, może już nie muszę udawać, że jestem kimś, kim nie jestem, żeby Ciebie zadowolić. Marta, co sądzisz o antykoncepcji hormonalnej? Jeśli chodzi o antykoncepcję hormonalną, to jako trenerka nie uważam tego za coś złego, zwłaszcza jeśli prowadzi nas doświadczony lekarz, który zleci nam najpierw badania, kontroluje stan naszego zdrowia w trakcie przyjmowania antykoncepcji i reaguje w momentach, w którym uważamy, że coś dzieje się nie do końca tak. Sama stosowałam antykoncepcję hormonalną przez prawie 10 lat i ogólnie miło to wspominam, ale miałam też lekarkę, która dbała o stan mojego zdrowia, sprawdzała wszystko, robiła badania kontrolne i dzięki temu nie miałam jakichś znaczących skutków ubocznych. Jeśli chodzi o antykoncepcję hormonalną, dużo dziewczyn boi się tycia. Więc tutaj myślę, że warto podkreślić, że zwiększanie się masy ciała podczas antykoncepcji nie jest normalne. Więc warto zgłosić to swojemu lekarzowi i razem dobrać odpowiednią antykoncepcję hormonalną, która nie będzie powodować wzrostu masy ciała.
Marta, jak to jest z tą przemianą materii? Kiedyś mówiłaś, że nie ma tak, że ktoś ma szybką lub wolną i nie ma to wpływu na odchudzanie. Zauważyłam jednak, że są osoby w moim otoczeniu, które naprawdę liczą kalorie, są zdrowe, badania ok, mają deficyt, a nie chudną. A jeśli chudną, to strasznie opornie. Z kolei znam też osoby, których kalorii pochłaniają sporo, nie spalają ich, a ich waga jest raczej w niższych wartościach. I to jest pytanie, które pojawia się bardzo często. Nie ma czegoś takiego, potwierdzam to dalej, jak szybka, wolna przemiana materii i to, że chudniemy szybciej albo wolniej. Jeśli nie chudniemy na deficycie, to nie jesteśmy na deficycie. Jeśli wszystkie badania są ok, wszystko jest w porządku, to naprawdę nie jesteśmy na deficycie i w 99% przypadków to jest aż tak proste. Jaki jest najczęściej wtedy błąd? Albo czegoś nie wliczamy w trakcie liczenia naszych kalorii i tam popełniamy błędy, albo źle oszacowaliśmy nasze zapotrzebowanie kaloryczne i to tutaj leży błąd, bo bardzo często przeszacowujemy swoją aktywność, wydaje nam się, że jesteśmy bardziej aktywni niż jesteśmy i to powoduje, że zawyżamy tą liczbę kalorii, którą powinniśmy jeść, żeby schudnąć. Jeśli chodzi o to, że są osoby, które mogą jeść wszystko i mają super szczupłą sylwetkę, zazwyczaj te osoby mają bardzo dobrą relację z jedzeniem i to nie jest tak, że codziennie wpychają w siebie dużo rzeczy. Czasami jest tak, znam dużo takich osób, które jedzą na przykład 2 posiłki dziennie i dlatego <laughs> mają taką liczbę kalorii w trakcie jednego posiłku i nie tyją. Nie tyją, bo to jest na przykład ich jedyny posiłek w ciągu dnia albo drugi posiłek w ciągu dnia i pod koniec całego dnia kaloryczność się dalej zgadza, więc dlatego ta waga u nich nie rośnie, dlatego mają szczupłą sylwetkę. Czasami jest też tak, że te osoby są bardziej aktywne nie pod kątem treningów, ale pod kątem takiego charakteru. Zobaczcie na przykład na mnie. Ja siedzę i gestykuluję i to też spala kalorie. To są takie małe rzeczy, które robią dużą różnicę w ciągu całego dnia i które będą wpływać na nasze zapotrzebowanie kaloryczne i stąd zazwyczaj pojawia się ta różnica, że komuś idzie lepiej, komuś idzie gorzej, ktoś chudnie, ktoś je mnóstwo i jest dalej szczupły. Tam nie ma magicznych trików. W 99% przypadków jest to po prostu zapotrzebowanie kaloryczne odpowiednio wyliczone i tyle. A ten 1% przypadków to są jakieś choroby, ale jeśli badania są w porządku, no to z samego pytania to wykluczyliśmy. Marta, czy tworzenie całego codziennie fit wpływa znacząco na Twoją psychikę? Jeszcze jakiś czas temu powiedziałabym, że nie, w ogóle, ale już troszkę dłużej działam w internecie i rzeczywiście zauważam, że po prostu ta praca wpływa na moją psychikę bardzo często, nie zawsze w pozytywny sposób. I mimo tego, że ja mam bardzo, bardzo, bardzo miłą społeczność i naprawdę rzadko kiedy spotykam jakikolwiek hejt, To czuję dużą presję związaną ze swoim wyglądem, swoim zachowaniem, tym, co powinnam robić, co powinnam mówić, więc to jest coś, co gdzieś tam ciągle siedzi mi na ramieniu i rzeczywiście wpływa na moją kondycję psychiczną. Nie pomaga też fakt, że żeby być aktualnym w internecie, trzeba cały czas coś zmieniać, cały czas zabawiać Was, cały czas wymyślać nowe sposoby na to, żebyście teraz właśnie patrzyli na mnie, więc macham i robię cięcia i robię wszystko, bo inaczej człowiek umiera w internecie, więc jest cały czas też taka presja, żeby gonić, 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 robić lepsze rzeczy, cały czas stać na takim, może nie topie, ale na takim miejscu, w którym jeszcze budzisz zainteresowanie. Więc tak, siada mi to na głowę, siada mi to na głowę, ale staram się mieć do tego rozsądne podejście, pracuję nad sobą i wiem, że mogę liczyć na moją społeczność, to jest naprawdę bardzo dużo i doceniam to, że mam takie miejsce w sieci, gdzie ludzie po prostu chyba mnie lubią i ja lubię ich. <laughs> Jak przestać zajadać słodkim emocje? Mam z tym problem w ostatnim czasie. Tak naprawdę pierwszy krok już za tobą, bo zidentyfikowałaś problem, czyli wiesz, że kiedy pojawiają się emocje, sięgasz po słodycze. Teraz drugim krokiem będzie stworzenie nowego nawyku, czyli wymyślenie, co innego możesz zrobić zamiast jedzenia słodyczy, żeby poradzić sobie ze swoimi emocjami. Czasami to będzie inne zajęcie, czasami może być to trening, a czasami warto byłoby z kimś porozmawiać, bo jeśli te emocje są silne i pojawiają się często, to być może przyda się tutaj jakaś albo samopomoc, albo pomoc osoby z zewnątrz. I tak naprawdę to są takie pierwsze kroki, które warto podjąć, jeśli mamy takie problemy ze słodyczami. Czy odzywają się do Ciebie randomowo osoby z dawnych lat, że robią z sobą treningi? Tak, zdarza się to i za każdym razem, kiedy coś takiego się zdarzy, to jestem mega podjarana, jaram się totalnie jak dziecko, dlatego że jest to mega miłe, że jakaś koleżanka z podstawówki albo kolega z gimnazjum robi ze mną moje plany treningowe, wie, co to jest codziennie fit, wie, jakie mam materiały, więc to jest przeogromny komplement i bardzo, bardzo, bardzo lubię takie sytuacje. Natomiast jeśli chodzi o starych znajomych, to pojawiają się też zgoła inne sytuacje, w których ludzie po wielu latach nieodzywania się nagle piszą do mnie, wiedząc, że mam dość spore konta na social mediach i chcą, żebym promowała ich usługi, żebym im pomagała i robiła jakieś rzeczy, nie próbując nawet odnowić tego kontaktu, w sensie nawet nie napiszą i nie zapytają, co u mnie, tylko proszą od razu, żeby im pomóc i najczęściej nie oferują nic w zamian i obrażają się, kiedy odmawiam. Dla mnie to jest bardzo niekomfortowe, ponieważ na przykład są to osoby, z którymi, nie wiem, nie znam się od 10 lat, nie rozmawiałam z nimi, nie wiem, co u nich i nagle ktoś mi rzuca prośbę. To jest mój znajomy, więc chciałabym pomóc, ale z drugiej strony, jeśli co jakiś czas, co chwila ktoś cię o to pyta, no to też nie chcesz pomagać wszystkim, bo nie jesteś tablicą ogłoszeniową i jest to bardzo, bardzo takie niekomfortowe. Znajomi, nie róbcie tego.
Czy dbasz o dietę w trakcie podróży i wakacji? Jeśli chodzi o podróże, to tak, staram się dbać o dietę, przygotowuję zazwyczaj posiłki na zapas, na wynos. Czemu na zapas? Na zapas w sumie też, bo mam je potem na cały dzień albo na 2 dni i pakuję ich za dużo i potem muszę dzielić się z Patrykiem i potem jestem jak taka baba w pociągu, która wyciąga cały swój prowiant i wszyscy się cieszą, że nie ma jajka. Więc tak, przygotowuję swoje posiłki w podróży. Natomiast w trakcie wakacji, jeśli to są typowe wakacje, to zazwyczaj pig out, wychodzi ze mnie <laughs> moja wewnętrzna świnka i razem z moim mężem robimy gastroturystykę, czyli chodzimy sobie po różnych miejscach, testujemy różne rzeczy i raczej nie dbam wtedy tak bardzo o dietę. Ale przyznam Wam szczerze, że nawet jeśli zdarzają się właśnie takie wyjazdy, to jak wracam, to wracam z większą motywacją do swojej diety, bo jednak to nasze jedzonko jest najlepsze. Jak sama sobie zrobię owsiankę, to jest perfekcyjna. Marta, co z aplikacją CF? Jeśli chodzi o aplikację Codziennie Fit, to cały czas nad nią pracujemy i mamy naprawdę fajną ekipę, która się tym jara. Michał nawet też ze mną ćwiczy, więc to są osoby, które wiedzą, co to jest Codziennie Fit i dzięki temu ta aplikacja moim zdaniem będzie fenomenalna. Będzie fenomenalna, mega się tym jaram i mamy wszyscy nadzieję, że po wakacjach w drugiej połowie roku będziemy mogli już ogłosić premierę i Wy będziecie mogli mieć aplikację na swoich telefonach i z niej korzystać, więc trzymajcie mocno kciuki. Jest śliczna, jest tak, tak, tak bardzo śliczna, że nie mogę się doczekać, aż ją zobaczycie w całej okazałości. W listopadzie biegnę półmaraton. Jak powinien wyglądać plan treningowy CrossFit plus bieganie? Specjalnie wybrałam takie pytanie, ponieważ nie potrafię na nie odpowiedzieć. I zanim mnie ocenicie jako trenerkę, już tłumaczę dlaczego. Tu jest za mało danych. Ja nie wiem, czy ta osoba już trenowała wcześniej do półmaratonu, czy to jest pierwszy półmaraton, czy chce po prostu przeżyć ten bieg, czy może złamać jakiś rekord. Ile biega teraz? Jaki jest jej poziom zaawansowania? Nie mając tych danych, nie jestem w stanie tak ogólnie odpowiedzieć na to pytanie tak, żeby mnie to zadowalało jako trenerkę. I myślę, że jest to coś, na co warto zwrócić uwagę, jeśli potrzebujecie bardzo konkretnych odpowiedzi na swój konkretny temat, to warto umówić się na konsultację i wtedy osoba, z którą się konsultujecie, weźmie pod uwagę wszystkie te rzeczy, które są istotne, żeby stworzyć indywidualną odpowiedź, żeby stworzyć indywidualny plan. Wszystkie materiały, które tworzę ja, które znajdziecie w internecie, są zazwyczaj materiałami ogólnymi. Czy z moimi planami treningowymi przygotujesz się do półmaratonu? Tak, ale czy pobijesz określony czas? Tego nie jestem w stanie Ci zagwarantować, bo to już wymaga bardziej indywidualnego podejścia, więc warto gdzieś tam o tym pamiętać. Dziękuję Wam za wszystkie pytania i mam nadzieję, że do zobaczenia niedługo. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Hejo!